Minecraft, ale mam tylko jeden blok. Dokładnie to jest kolejny odcinek z tego pomysłu, tylko że tym razem będzie to wyglądało nieco inaczej, ponieważ postanowiłem, że zbuduję sobie tutaj swój pierwszy domek na jednym bloku. Znaczy będzie to kolejny, ale wiadomo, teraz postaram się, aby był to lepszy domek i ładniejszy. Oglądajcie film do samego końca i teraz uwaga. Ja zakładam słuchawki, a wy zostawiacie łapkę w górę, jak rozwalę ten pierwszy blok. Zobaczymy, ile łapek się nam wysypia. Każdy niech teraz kliknie na raz, dwa, trzy, ja odliczę, rozwalę bloczek, a wy klikniecie łapkę do góry. Uwaga, tylko nie oszukujcie, proszę. Raz, dwa, trzy, poszło! Z góry każdemu dziękuję bardzo za łapeczkę w górę. I kto jest nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk subskrybuj, którego nie widzisz na moim palcu, naciśnij tam na dole i zaznacz sobie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o każdym filmie, ponieważ staram się filmy dodawać każdego dnia. Tak więc co, lecimy. Ja sobie rozwalam tutaj dalej bloczki. Rozbudujemy sobie za chwilę naszą bazę tak, aby no już można było sobie po prostu postawić na niej domek. Będę potrzebował na pewno też znowu Będę też potrzebował na pewno znowu waszej pomocy, ponieważ no co jakiś czas, jak wiecie, będą pojawiały się tutaj różne zwierzęta i będę potrzebował pomocy co do tego, jak je nazwać. Także jeżeli ktoś z was już ma teraz jakieś pomysły, to możecie pisać, a ja już tutaj dostałem sadzonkę, jabłko elegancko. Panie, tu farma będzie się budowała prawie, dobra, dobra. To ja już tutaj sobie zasadzę, niszczymy skrzynkę, zobaczymy, co dalej będzie wypadało. Jeżeli jesteście ciekawi, co dostanę z tych rzeczy, oglądajcie film do końca. Na razie mamy tu skrzynkę, później będzie nieco wyższy poziom, będziemy dostawać coraz to lepsze rzeczy, dlatego warto oglądać filmik, a my tutaj lecimy. O, i mam też pomysła, deszczyk pada, spadaj deszczyku, co za brzydka pogoda, a u mnie za oknem świeci słońce, a tutaj w Minecrafcie kurcze pieczone pada deszczyk, no co to jest za deszczyk? Widzowie, mam pomysła. Piszcie też w komentarzu, kto z was chciałby sobie ze mną pograć na takim jednym bloku, ponieważ na pewno też pomyślałem, żeby w późniejszym czasie zrobić też odcinek z widzami, także kto by chciał, piszcie komentarze, piszcie swoje niki z Minecrafta, jak długo gracie w Minecrafta, a ja to później zobaczę, przypnę wam serduszka elegancko. No i na razie tutaj rozbudujemy sobie dalej tą naszą wyspę, znaczy nie na razie, tylko zbieramy rzeczy, ale ja tutaj to wszystko ogrodzę elegancko, spójrzcie, jak to się będzie prezentowało. W sumie robimy tak na takiej zasadzie, że będę to rozbudowywał ziemią i postawię sobie domek jakiegoś drewna albo z, no nie wiem, z jakiegoś kamienia też, aby później to pozbierać. Dobra, zbieramy sobie dalej skrzyneczkę elegancko. Dawaj skrzyneczka, co tu będzie? O, nie ma nic, okej, zbieramy dalej. Mam pomysła teraz, przecież ja mogę już sobie zrobić łopatę, spójrzcie tylko na to. Robię tak, zamieniam to elegancko na dębowe deski. Klikamy tutaj, klikamy tu, tu. Mamy patyki i patrzcie na to, w ten oto sposób przyczyniłem się do tego, że mam właśnie łopatę. Ale po co mi łopata, skoro ja teraz potrzebuję ten? Dobra, ja sadzonki drzew, tego dębu zasadzę, dębu? Na pewno to dębu? Co to jest? A dębu, dobrze mówiłem, dobrze, okej. Tak więc budujmy dalej, niszczmy dalej, zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie.
Okej, czy ja coś tu dostanę lepszego? Halo, dawaj coś lepszego, gościu! Lepszy materiał bym chciał! Dobra, jeszcze nic nie ma. O, arbuza! Mamy pierwsze jedzonko, dobra. Na chwilę też czuję, że będzie pierwsze zwierzątko, dlatego oglądajcie filmik dalej. Na pewno będę was prosił o jakieś pomysły na imię dla zwierzaczka. Dobra, o jest! Siemanko! Świnka! Świneczka, dzień dobry! Siema, halo. Ej, ty mi kogoś przypominasz chyba. Kogo ty mi przypominasz? Halo, świnka! Świnka, kogo ty mi przypominasz? A no tak! A nie, dobra, zapomniałem jednak, no nie wiem kogo. Ale kto jeszcze ogląda, to zatrzymajcie, nie wiem, sobie film, albo nie zatrzymujcie, tylko na samym końcu napiszcie propozycję imienia dla tego zwierzaczka, właśnie, dla tej oto świneczki. Świnka! Świnka, jesteś głodna może? Halo! Halo, świnka, trzymaj jabłuszko. A, świnka nie chce jabłuszka. Co świnka jadła? A, świnka jadła marchewki. No tak, ja przecież bym zapomniał. Dobra, no to bijemy dalej. Mój plan jest taki, że nazbieram jak najwięcej materiałów i widzimy się za moment po prostu, jak już będę budował swój przekozacki domek. Oglądajcie film dalej. Okej, tak więc widzimy się z powrotem. Jak już widzicie, rozbudowałem sobie troszkę moje terytorium. No i teraz słuchajcie, bo jest mały problem. Nie wiem, jak nazwać tego gościa. Nie wiem, co ty jesteś, jakiś grzybem czerwonym czy co? Nie wiem, jak nazwać owcę, możecie dać nazwę, ja bym go nazwał Stefan może, ale dajcie znać w komentarzu. Albo Arnold, o, ty będziesz Arnoldzik, Arnoldzik, pozdrawiam, dobra. A ty też nie wiem, jak się nazwać, ciebie. Świnka to nie wiem, piszcie znać w komentarzu, dajcie znać w komentarzu, jak ją ten nazwać. Tak samo drugą świnkę, krówkę i krówka i kurczaczek. O, kurczaczek jest jeden malutki, taki ciebie na pewno zostawimy, ale generalnie to zrobię wam teraz jeden problem z głowy, ponieważ tego pana wywalamy, bardzo mi przykro. Ty możesz zostać, ciebie też niestety wywalamy, bardzo mi przykro. Za dużo rzeczy tu jest, owca możesz zostać. I dobra, mam tutaj przygotowaną skrzynkę, w której mam różne, ale to przeróżne materiały. Na samym początku biorę sobie tutaj ziemię jeszcze i powiększę delikatnie jeszcze nasze terytorium, naszą bazę, że tak powiem, aby ten dom mógł być po prostu większy. Oglądajcie filmik dalej, bo na samym końcu będę was o coś prosił i będę miał też również ważną informację, także dlatego polecam oglądać film do samego końca, bo będzie ciekawostka później, znaczy taka bardziej takie ważne info. Dobra, jest tutaj mniej więcej już rozbudowane. Okej, przejdźmy tak więc do zbudowania domku. Biorę na pewno to, co mi się przyda, czyli tak, na pewno tego bruku bardzo dużo będę potrzebował. O, diorytu dużo, elegancko mamy. Mam też prezencik dla świnki. Świnka, ja cię nakarmię zaraz. Dobra, te resztę rzeczy tu można odłożyć, wszystko, cyk, cyk. Wkładamy do skrzyneczki to, co mi nie jest potrzebne, to odkładam, no bo po co mi to z drugiej strony? A to, co mi jest potrzebne, to zabieram ze sobą, elegancko, z gliny też będzie domek. A co, jak domek ze wszystkiego, to ze wszystkiego. Biorę sobie tutaj dębowe deski, elegancko, ile mam? O chłopie, ponad staka my tego mamy tu, elegancko. Dobra, później postawimy sobie też drzwi, znaczy za chwilę sobie zrobimy drzwi, które będzie można postawić w naszym domeczku.
Mamy tutaj znowu ponad staka elegancko. Dobra, przejdźmy tak więc do rozbudowy naszego domku. Tak sobie myślałem, że tutaj, albo nie, jeszcze to sobie przerobię. Myślałem sobie, że tutaj z tej strony damy, o, takie oto deski. Spójrzcie tylko na to, domek będzie prezentował się, tak myślę, czy on będzie taki szeroki? Nie, będzie gdzieś taki szeroki, dobra, będzie mniej więcej taki szeroki, okej. Tu będzie miał takie rogi, elegancko, raz, dwa, trzy. I tutaj też zrobimy raz, dwa, trzy, trzy, dobra, mamy elegancko, okej, tu Krówka, odejdź, co ty robisz? Stefan, meno gościu, przesuń się, co? Przesuniesz się pan, ja chcę tu budować domek tutaj, widzowie muszą ocenić go pod koniec, dlatego oglądajcie filmik dalej, wiem, że się powtarzam, ale no, dobra, nie no, żartuję sobie, oczywiście już się ogarniam. I teraz spójrzcie na to, domek będzie prezentował się w taki sposób, że dalej buduję sobie z bruku. O Jezu, kurczaku, wej no spadaj gościu, spadaj, nie, nie, nie! O, on poleciał! Ty byłeś jedyny taki malutki na wyspie, przepraszam, nie chciałem tego zrobić. O gościu, co ja żem odwalił? No Jezu, jeszcze teraz tu źle postawiłem klocek. Dobra, przyspieszmy może troszkę Dobra, przyspieszmy może troszkę te tempo budowania, no bo to idzie jak normalnie krew z nosa, że tak powiem. Okej, dobra, tu, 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 tu budujemy elegancko. Nie no, domek to będzie pierwsza klasa, ja wam powiem. O, elegancko, czekajcie, jest na równym poziomie? No nie, no prawie jest na równym poziomie. Dobra, tutaj jeszcze dostawimy. Ale domek będzie przekozacki, zobaczycie to już za moment. Dobra, robimy tak teraz. Tu będzie jeszcze jedno wyższe piętro. Dobra, elegancko, cyk, cyk. Cyk, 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 proszę, tu troszkę z diorytu. Domek, czekaj, to jest dioryt, dobrze mówię? Nie, to jest granit, ale mi się popierdzieliło tam z tym. Dobra, to robimy tu, proszę bardzo. Tu jeszcze jedno wyższe piętro. No i to już, nie, no to już normalnie przypomina willę, nie? Nie no, willę nie, ale z ziemi też można dodać trochę domku. Dobra, spójrzmy, jak on będzie wyglądał. Tak, tak. No i elegancko, dobra. Domek już troszkę przypomina domek, no można tak powiedzieć, że troszkę przypomina, no bo dużo mu jednak brakuje do domku, dlatego powiem, że troszkę przypomina. Okej, ja bym zrobił jeszcze coś takiego, że... O nie, deszczyk pada, dobra, ja szybko będę kończył ten domek za chwilę, bo co się dzieje w tym, z tą pogodą tutaj? O nie, jeszcze tutaj popsułem, dobra, cyk, cyk. Klikamy trójkę, rozwalamy sieksą, elegancko siekierką i patrzcie, jak to się będzie prezentowało teraz. Ej, czekaj, czy to idzie równo, czy nierówno? Nierówno, żem zrobił, o Boże, co ja żem odwalił. Co to ma być w ogóle? No dobra, to też tak może być w sumie. Okej, też tak będzie mogło być. Robimy tak, cyk, cyk, cyk. Elegancko, gościu. Domek pierwsza klasa, ni? Dobra, spójrzcie. Nie no, ej, no to przypomina pałac już trochę, nie? No te rogi, spójrzcie tylko na to. Czy te rogi nie przypominają już powoli jakiegoś pałacu? Normalnie pałac to jest, gościu, nie? Dobra, tylko tu jeszcze trzeba będzie dostawić. Dobra, elegancko. Tu i tu. No i pięknie. A co krówka się tam chowasz w moim domku, ty? Ty jedna, ty krówko, ty. Dobra, ja se tu rozbuduję dalej domeczek i elegancko, no dalej stawiaj, stawiaj. Dobra, cyk, cyk, cyk.
Cyk, dobra. To ja mam pomysła, po prostu ja to wszystko postawię i widzimy się za moment, jak już go wypełnię, znaczy jak zapełnię sobie dach i tak dalej. Dobra, tak więc na ten moment domek prezentuje się w taki sposób, ale to nie jest jeszcze koniec, ponieważ postanowiłem, że teraz zrobię sobie drzwi do tego domku. Drzwi będą też raczej takie, no zwykłe drzwi, ale jest taki problem, bo ja nie mam stołu do craftingu. Przyznaj się, który? Ty? Nie, ty nie, dobra, okej. Ty? Też nie, dobra. Już wiem, to byłeś ty. Co ty robisz, lamusie jeden? Stół mi rozwalasz do craftowania? Co za gościu, dobra, i przez typa jednego muszę sobie robić na nowo stół do craftingu. Jaki typ w ogóle? Widzowie, napiszcie, czy waszym zdaniem to ta czerwona krówka mi zniszczyła ten stół. Moim zdaniem tak, albo nigdzie nie widzę tego stołu. Dobra, to ja sobie zrobię teraz drzwi, spójrzcie na to, cyk, cyk. Elegancko mamy drzwi do domku i proszę, będą takie podwójne, a tutaj damy cyk i cyk. No i elegancko, proszę bardzo, domek prawie że wykończony. Kto z was chciałby pograć ze mną na takiej jednej wyspie i tutaj ze mną pomóc mi udekorować domek, to dajcie znać w komentarzu, tak jak mówiłem, jaki macie nick w Minecrafcie, jak długo gracie i nie wiem, ile macie może lat. O, a ja teraz postawię sobie tutaj jeszcze pochodnie, aby to wszystko tu ładnie też wyglądało. Cyk, cyk i cyk, elegancko pochodnie, no i spójrzcie na to, jak domek to jest pierwsza klasa, nie świnka? Podoba się czy nie? Świnka! Świnka, co ty robisz? Podoba? A mówi, że się podoba, dobra, no to elegancko. Okej, no to ja w sumie zrobię jeszcze to, że nakarmię świnkę. Świnka, trzymaj marchewkę. Kochana świnka, dobra, a ty, a ty, a ty, a ja, dobra. Okej, w sumie dużo już nam nie zostało, prawie że domek skończony. No i to by było na tyle w tym filmiku. Kto nie widział mojego wczorajszego filmu, jak Minecraft, ale lewitujesz co 30 sekund, dokładnie tak, co 30 sekund gościu unosiło nas tak w górę razem ze SmileSlowem, to ten filmik wyświetla wam się teraz tutaj, wbijcie sobie, zobaczcie ten poprzedni filmik i co? To by było na tyle, wbijcie na naszą grupę na Facebooku, tam możemy sobie wspólnie pograć, popisać, są też zdjęcia tam związane z Minecraftem, także kto nie widział, macie link do tej grupy w opisie. No i co? Dziękuję za oglądanie, widzimy się już jutro, jeszcze deszczyk pada, trzymajcie się, siema!